A do przygotowania śledzi potrzebujemy trzy marchewki, trzy cebule, dwieście mililitrów oleju, ja użyłem oleju rzepakowego, dwa śledzie, które przez trzy godziny moczyłem w mleku i wodzie. Do miski wlałem szklankę wody, szklankę mleka i włożyłem do lodówki. I tak się one marynowały w tym mleku. I ja śledzie zawsze robię w takich słoiczkach. Słoiki są e, o pojemności pięćset mililitrów. I zaczynam od przygotowania moich warzyw. Marchewkę będę ścierać na tarce o dużych oczkach. Moja marchewka jest już starta, więc zabieram się za pokrojenie cebuli. Cebulę będę kroić w pół piórka. Przypominam, trzy cebule, no takiej średniej wielkości. Cebulę staramy się pokroić dość cienko, dlatego że ona fajnie nam zmięknie podczas czasu spędzonego razem ze śledziami i oliwą. Cebula pokrojona w pół plasterki, więc czas przygotować śledzia. Eee, śledzia kroimy w takie paseczki około dwucentymetrowe. Dlaczego kroimy je w takie drobne paseczki? Dlatego, żeby nam się szybciej zamarynowały i przeszły smakiem cebuli i marchewki. Jeżeli e, zrobimy e, większe te paseczki tego śledzia, no to wtedy wiadomo, że czas takiego e, moczenia będzie zdecydowanie dłuższy. A mając takie malutkie, drobne, dwucentymetrowe paseczki śledzia, czas marynowania to będzie około dwa trzy dni, no cztery to już będą, będą idealne. Składniki są już przygotowane, więc czas na formowanie naszego śledzia. Będzie to taka sałatka, taki śledź um, przekładany warstwowo, czyli na sam dół. Dajemy sporą ilość cebuli. Na cebulę wkładamy śledzia.
Sporą ilość marchewki i staramy się ubijać, żeby to wszystko było sztywne, żeby te wszystkie soki nam puściły. I teraz tak, każdą warstwę marchewki musimy troszkę posolić. Zwykła sól. No i znowu cebula. I śledź. No i na samą górę troszeczkę mi zostanie marchewka. I na samą górę dodaję pozostałą część cebuli. I to wszystko zalewam olejem. No to bardzo delikatnie, powoli, żeby olej wszedł w każdą dziurkę, szczelinę. Można też potrząsnąć, żeby ten olej dostał się do środka. Jeżeli stwierdzicie, że ten olej nie dochodzi Wam do końca, to warto, wystarczy tylko włożyć łyżeczkę, lekko odchylić i już Wam olej praktycznie spada do samego dołu. A ja dolewam pozostałą część oleju i mogę znowu tutaj troszeczkę gdzieś w głąb wbić łyżeczkę, zrobić taką delikatną dziurkę, ale tutaj już wszystko jest oblane u mnie oliwą, więc ja już niczego nie potrzebuję. Słoik zamykam i wkładam do lodówki na cztery dni. I tak właśnie wyglądają moje śledzie w oliwie z marchewką i cebulką. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądają piernikowe, link znajdziecie w opisie tego filmu.